Od Lily Garden. No gigantyczna ta flashback dalia. To jest waga pół kilo jak nic. Gigantyczna linia, lilia drzewiasta, robina odmiana. Buła taka, też waży ze trzydzieści deka, no przynajmniej. Clarissa lilia. Grubasek. Wianecznik Gardnera. Chyba tak się to sadzi. O, to chyba z tego, zaraz, z tego chyba ma wychodzić pąk. Tak mi się wydaje, bo w drugim egzemplarzu dół ścięty, a tutaj tak jakby wyłazi coś. Czyli tak sadzimy. Hm. Muszę poszperać w internecie. O, i to jest rodzina tak jakby, tak jakby Hippeastrum Sprekelia. Czerwona też pięknie. Mam nadzieję, że tym razem ładnie zakwitnie. I tutaj lilia kolekcjonerska. No. Lilia kolejna. Tak. A i mieczyki. Ja też pokazywałam żółtak. No, piękne wianeczniki, to rewelka. No i w ogóle tak.